Wiemy, co się dzieje z kartami graficznymi. Na całe szczęście procesory cały czas są na rynku i to w niezłych cenach. Dlatego zapraszam Was dzisiaj na topkę, w której pokażę najciekawsze propozycje z różnych przedziałów cenowych. Do dzieła! Numer jeden. Najtańszy, czyli Intel Core i trzy dziesięć tysięcy sto F, jednostka czterordzeniowa i ośmiowątkowa kosztująca zaledwie trzysta trzydzieści złotych. Przez pewien czas rywalizowała ona z Ryzenem trzy trzy tysiące sto, szczególnie po wykonaniu O C na Ryzenie, ale jak wiemy, Ryzena już od dobrych kilku miesięcy nie ma na rynku i w związku z tym ten Intel jest takim samotnym żeglarzem w okolicach czterystu złotych. Można złożyć dzięki temu procesorowi bardzo fajny, budżetowy zestaw komputerowy. Gdyby sytuacja z kartami wyglądała troszeczkę inaczej, to podejrzewam, że cały czas łączylibyśmy ten procesor z G T X-em tysiąc sześćset pięćdziesiąt Super, czy nawet z G T X-em tysiąc sześćset sześćdziesiąt. Także warto tym procesorem się zainteresować, szczególnie, a to wynika z moich informacji, że długo on już może nie zabawić na rynku. Propozycja numer dwa, również od niebieskich, a jest to Intel Core i pięć dziesięć tysięcy czterysta F, czyli jednostka bez zintegrowanego układu graficznego oferująca dostęp do sześciu rdzeni i dwunastu wątków w cenie sześciuset czterdziestu dziewięciu złotych, czyli względem i trójki dopłacamy trzy stówy i otrzymujemy już jednak procesor zupełnie innej klasy. Powiedziałbym, że dość uniwersalny, bo spisze się on dobrze zarówno w gamingu, jak i w takich domowych zastosowaniach, nawet w domowym renderze, czy to fotorealistycznej grafiki trzy D, czy na przykład materiałów filmowych w Adobe czy DaVinci. Zdecydowanie i piątka jest bardzo ciekawym wyborem w kwocie do siedmiuset złotych. Przez długi czas ona rywalizowała z Ryzenem pięć trzy tysiące sześćset. Problem polega tylko na tym, że Ryzen cały czas kosztuje około dziewięćset, a i piątkę spotkamy w cenie dużo niższej i dlatego też ten procesor wybieram do swojej topki. Łączymy oczywiście go z takimi płytami głównymi jak H czterysta dziesięć, B czterysta sześćdziesiąt, a od pewnego czasu również z B pięćset sześćdziesiąt, a to dlatego, że możemy dzięki temu skorzystać z wyższych nastaw pamięci operacyjnej dla tego procesora, a jest to warte świeczki. Bardzo długo myślałem nad propozycją numer trzy, ale w końcu po dysputach wybrałem Intel Core i pięć jedenaście tysięcy czterysta F. Na bazie także mojego niedawnego testu, w którym porównywałem go z Ryzenem pięć pięć tysięcy sześćset X, który znajduje się obok mnie, jak i oczywiście Intel Core i pięć jedenaście tysięcy czterysta F.
Faktycznie ze względu na niską cenę, na możliwości konfiguracyjne i piątka jest dla mnie lepszym wyborem, co nie oznacza, o czym za chwilę będę mówił, że Ryzen jest dużo gorszym wyborem, czy w ogóle gorszym, bo ta rywalizacja pomiędzy tymi dwoma jednostkami jest bardzo zażarta, a wydaje się, że Ryzen od pewnego czasu także zmierza w kierunku i piątki, a to dlatego, że jego cena jest coraz niższa, ba osiągnął on niedawno najniższą wycenę rynkową w swojej historii. To wiele mówi o tym procesorze, ale ja miałem mówić o i piątce. Cóż, i piątka to oczywiście procesor nowej generacji Rocket Lake, który także dysponuje sześcioma rdzeniami i dwunastoma wątkami, całkiem wysokim bazowym zegarem dla wszystkich rdzeni. Mm, oczywiście kwestia tych wszystkich girów była wyjaśniana w już wielu materiałach. Natomiast co jeszcze chciałem dodać, to to, że procesor jest o kilkanaście procent szybszy od modelu i pięć dziesięć tysięcy czterysta. Szczególnie widać to w gamingu, więc jest to naturalny wybór, jeśli chodzi o przeskok na lepszy procesor z poprzedniej piątki na tą nowszą. Problem polega tylko na tym, że jeśli chodzi o konfigurację tego procka z płytami głównymi, no jednak ten koszt całej platformy będzie dużo wyższy. Jest i Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset X, niedawny król sześciu rdzeni, w kwocie tysiąca dwustu złotych. Przyjmijmy tę wycenę, która była dostępna kilka dni temu. Moi drodzy, wiele można mówić o tym procesorze, wiele już w sumie było mówione, zarówno na tym kanale, jak i na kanale X KOM. Testowałem go już wielokrotnie, pokazywałem Wam możliwości z różnymi płytami na różnych ustawieniach, zarówno po O C, jak i przed O C. To jest naprawdę udany procek. Problem polega tylko na tym, że jest on stosunkowo drogi w porównaniu z Intelem Rocket Lake, bo mówimy o kwocie o trzysta złotych wyższej, aczkolwiek, co by nie mówić, Ryzen odgryza się cenami płyt głównych i tymi możliwościami konfiguracyjnymi, jeśli chodzi o dobór na przykład płyty głównej z chipsetem B czterysta pięćdziesiąt, jeśli ktoś nie chce skorzystać oczywiście z magistrali P C I Express cztery kropka zero dla karty graficznej, a także dysku N V M E. Dalej uważam, że jest to dobry procesor, szczególnie dla osób, które zamierzają podkręcać, tak, i które liczą się z poborem mocy, a także wytrzymałością sekcji. <laughs> To tyle, jeśli chodzi o tę jednostkę. Numer pięć, ostatni w tym zestawieniu. I przyznam, że miałem z nim największy problem, bo w cenie od tysiąca dwustu do dwóch tysięcy złotych mamy nie lada gromadkę modeli. Intel Core i siedem jedenaście tysięcy siedemset F, czyli procesor z zablokowanym mnożnikiem, ale oferujący dostęp do ośmiu rdzeni i szesnastu wątków. Jest również i dziewiątka starej generacji, cały czas bardzo dobrze radząca sobie w tych zastosowaniach uniwersalnych, tak bym to określił. E, są również i siódemki odblokowane nowej generacji. Jest także Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset X, czyli jednostka ośmiordzeniowa i szesnastowątkowa od A M D, ale jej nie wybieram, dlatego że uważam, że cena jej w okolicach tysiąca dziewięciuset złotych, nawet po delikatnej przecenie, jeszcze jest troszeczkę zbyt wysoka względem jednostek Intela. No bo tak, e, porównywalną w jakimś względzie jednostkę Intela można nabyć za tysiąc czterysta złotych. Do niedawna był to procesor kosztujący nawet tysiąc trzysta złotych, a jest mowa o i siedem jedenaście tysięcy siedemset F. Problem polega tylko na tym, że Intele mają drożeć, a już to widać po i siedem, która kosztuje blisko tysiąc pięćset złotych i jest już może takim średnim wyborem, jeśli chodzi o ten budżet. Ja stawiam na procesor uniwersalny, czyli i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset F z zablokowanym mnożnikiem, bez zintegrowanego układu graficznego, ale cały czas mówimy o procesorze dziesięciordzeniowym i dwudziestowątkowym, który bardzo, ale to bardzo dobrze wygląda w grach komputerowych, a także w szeregu aplikacji programów użytkowych. I tak naprawdę byłoby to na tyle, jeśli chodzi o to zestawienie. Oczywiście wiem, że jak bywa z tymi topkami, pojawiły się kontrowersje. Te kontrowersje zawsze były obecne i będą. Natomiast mam nadzieję, że zbliżyłem się chociaż do Waszych przewidywań, jeśli chodzi o takie top procesorów na połowę tego roku. Myślę, że jeszcze taka topka pokaże się, ale być może już na koniec roku. Także dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Mówił Lipton i pa pa!